Aurelia Daszyńska przy mikrofonie. Znajdujemy się przed Zielonogórskim Ratuszem, gdzie jutro kolejna robocza sesja Rady Miasta Zielona Góra, czerwcowa sesja i bardzo ważna sesja, ponieważ jutro prezydent zostanie oceniony ze swojej pracy w ostatnim roku. Będzie mówił o tym, co udało się zrobić, jeżeli chodzi o inwestycje, będzie mówił również o wydatkowaniu finansów i dzisiaj ocenę prezydentowi wystawią również nasi goście, a są to Grzegorz Maćkowiak, Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A także Janusz Rewers, Koalicja Obywatelska.
Dzień dobry.
I zacznijmy od oceny pracy prezydenta w ostatnich miesiącach, bo jutro, tak jak już powiedziałam, wotum zaufania, a także projekt uchwały absolutoryjnej. I wytłumaczmy może naszym słuchaczom, jaka jest różnica między wotum zaufania a absolutorium.
Ja myślę, że przede wszystkim zacznijmy od tego podsumowania. No, prezydent Pabierowski tak naprawdę rządzi rok czasu, no może troszkę ponad rok. Rzeczywiście też zastał miasto w trudnej sytuacji finansowej. To do tego akurat większego sporu w Radzie Miasta nie było, że rzeczywiście poprzedni prezydent no tutaj zostawił takie wyspy nie do końca z zabezpieczonymi pieniędzmi, chociażby na autobusy, chociażby na inne kwestie. I to był taki punkt wyjścia, no to trzeba uczciwie powiedzieć, że to jest zawsze jakiś trudniejszy start, tak? No i tutaj prezydent Pabierowski próbował tą sytuację rozwiązać, no ale niestety widać ewidentnie, że mamy problem z potężnym deficytem. Ja przede wszystkim to chciałem zaakcentować, bo to dotyczy istoty miasta, to znaczy bez pieniędzy nie ma inwestycji i nie ma innych rzeczy. I ten deficyt w tamtym roku nie był zawiniony przez pana prezydenta Pabierowskiego, o czym mówiliśmy. Natomiast w tym roku jest praktycznie taki sam. Teraz mamy uchwałę budżetową zmieniającą budżet i znowu ten deficyt urośnie. Wprawdzie niedużo, ale znowu już była tendencja, że go zmniejszaliśmy. Mamy znowu uchwałę, która to podwyższa. Ale jest rzeczywiście dużo więcej problemów. Jest problem taki, że widzimy, że nie ma jasnego planu na inwestycje, to znaczy strefy inwestycyjne, zapraszanie przedsiębiorstw, przede wszystkim takich, które generują wysokomarżowe rozwiązania i tego na przykład ja nie widzę. Ja nie mówię, że prezydent ma to wybudować w ciągu, nie wiem, 2 czy 3 miesięcy. On po prostu ma pokazać wizję, koncepcję, pokazać ludzi, zespół i zobaczymy, co z tego będzie. Ja myślę, że może spokojnie taką wizję zaprezentować na 10 lat. To znaczy, myślę, że to jest kwestia 2 kadencji i prezydent ma spokojnie szansę o taki horyzont zawalczyć. Ja tego nie widzę. Jest więcej jeszcze problemów, no ale to za chwilę rozwinę to.
Janusz Rewers?
Bardzo się cieszę, że pan radny Maćkowiak już zawyrokował, że pan Pabierowski będzie miał dwie kadencje. Dziękujemy za docenienie. No, proszę Państwa, tak naprawdę to jest pół roku rządów, które będziemy dzisiaj oceniać, bo oceniamy poprzedni rok. I taki pełną ocenę rządów i prezydentów, i rady będziemy mogli zrobić tak naprawdę dopiero za rok, bo ten rok 2025 to będzie rokiem, który można powiedzieć, za który w całości będzie odpowiadała już Już nowa władza. No deficyt jest i no nie zlikwidujemy go w rok. On narastał przez wiele lat. Jest czymś, no niestety musimy żyć. Na pewno pozytywną zmianą jest to, że nowa pani skarbnik lepiej poukładała finanse miasta. Widziałem to na posiedzeniu komisji rewizyjnej. Zmieniliśmy też kredyt na dużo bardziej korzystny, z dużo mniejszym oprocentowaniem, z którego korzysta miasto. Więc wiele rzeczy na plus, realizujemy plan, realizujemy to, co obiecaliśmy mieszkańcom, czyli przede wszystkim trwają przygotowania do odnowienia i remontu amfiteatru. Dużo więcej rzeczy musi się zadziać chyba w biurze i to więcej czasu zabiera na biurkach architektów niż sama realizacja. Cały duży plan remontów dróg, remontu szkół, termomodernizacja szkół. Jest wiele rzeczy, które nowy prezydent realizuje. A żeby tak nie było słodko, to z mojego punktu widzenia, no ja mam cały czas taki niedosyt, jeśli chodzi o wydarzenia kulturalne i artystyczne w mieście, bo tu się moim zdaniem powinno więcej zadziać i przede wszystkim też więcej zmienić.
Ja bym uzupełnił, bo pan radny zasugerował coś, czego nie powiedziałem.
Grzegorz Maćkowiak?
Powiedziałem, że w perspektywie dwóch kadencji po prostu mógłby taką wizję przedstawić i akurat od tego prezydenta akurat wymagam, jeżeli pan nie, no to oczywiście jakby jest inna kwestia. Natomiast rozszerzając, bo to był wstęp, a teraz chciałem powiedzieć o rzeczach, które są bardzo niepokojące i dotyczą samej Rady Miasta i tego, w jaki sposób to dzisiaj wygląda. Jutro na sesji Rady Miasta najprawdopodobniej, bo jesteśmy dzisiaj po komisji, będzie próba zwolnienia radnej Bożeny Ronowicz z pracy. To jest też taki symbol, że na tej sesji, w której będziemy oceniać prezydenta, radni klubu Platformy Obywatelskiej będą właśnie taką uchwałę, zgodę na zwolnienie byłej prezydent Zielonej Góry, bardzo szanowanej osoby, właśnie procedować. I druga...
I przybliżmy jeszcze ten temat, bo radna Bożena Ronowicz pracuje w Medyku.
Tak, pracuję w szkole Medyk, to zresztą osoba, która broniła tej szkoły przeciw zakusom Platformy Obywatelskiej i likwidacji tej szkoły. Zresztą nie wiadomo, jaki będzie dalszy finał tej sytuacji. No i jutro ta uchwała prawdopodobnie, tak jak powiedziałem, trafi na sesję Rady Miasta. No i tutaj rozumiem, że pewnie będzie tak, mam nadzieję, że nie, może że się ją pamiętacie jeszcze w tej ostatniej chwili, że nie będzie właśnie zgody Rady na tą polityczną decyzję właśnie o pozwoleniu na zwolnienie z pracy pani Bożeny Ronowicz. Druga sprawa to kwestia nielegalnych migrantów. Szanowni Państwo, mamy rok czasu. Ja w tamtym roku alarmowałem o tym, mówiłem o tym spokojnie, pytałem prezydenta o tą sprawę i dzisiaj widzimy, że moje pytania z tamtego roku wracają niczym bumerang, ale ze zdwojoną siłą. Są już doniesienia medialne i to poważnie udokumentowane filmami, zdjęciami, gdzie nielegalni migranci znajdują się w pobliżu szkół, w pobliżu placówek edukacyjnych. Wczoraj był komunikat policji uspokajający. Cieszę się, że policja zabrała w tej sprawie głos. Cieszę się, że jest deklaracja.
Ale w tym komunikacie policja pisała, że oni nie mają żadnych informacji o tym, żeby coś złego się działo.
No właśnie. Ja też filmików żadnych w Zielonej Górze nie widziałem. Widziałem jedno zdjęcie na dworcu kolejowym, bo to mi przesłali mieszkańcy i tyle widziałem, a niestety mam wrażenie, że to jest takie świadome straszenie mieszkańców i sianie strachu po to, żeby potem wyjść i opowiadać, że my teraz to wszystko naprawimy i uratujemy. Tylko przypomnę, że no, to PiS sprzedał 250 tysięcy wiz emigrantą przybyłym z Afryki. To jest udowodnione.
Przez kogo jest udowodnione? Przez kogo jest udowodnione, panie radny?
Dobrze, ja myślę, że temat
Ale ja dokończę, bo nie skończyłem
Śledztwo w sprawie...
troszeczkę idzie nie w tym kierunku, co powinien.
jeszcze. Cieszę się, że policja zadeklarowała zwiększenie liczby patroli, czyli jest ten komunikat, czyli jest to wyraźna sugestia, że coś, jakiś problem jest. No nie, ja nie ukrywam, że będę chciał od prezydenta więcej informacji w tej sprawie i będziemy na pewno o tym rozmawiać. Także problemów jest dużo i myślę, że... No i oczywiście ta ostatnia sprawa bulwersująca. No dlaczego zawłaszczono po prostu całą Radę Seniorów? Znaczy naprawdę chociaż ten jedno ciało doradcze, które naprawdę nie generuje jakichś konfliktów, nagle postanowiono dwie bardzo szanowane kobiety, czyli między innymi Leonorę Szymkowiak, bardzo znaną społeczniczkę, wykluczyć z tej Rady Seniorów, mimo że z prezydentem zostały poczynione inne ustalenia. No w przeddzień właśnie tego wniosku o absolutorium, przeddzień tej dyskusji o stanie miasta, coś takiego. Ja tego po prostu nie rozumiem.
A coś na plus? Są jakieś rzeczy, które się panu podobają? Co pan ocenia pozytywnie?
No właśnie. I właśnie zacząłem od tego, że zaczęło się w ten sposób, że była dyskusja, że były spotkania szefów klubów radnych, te spotkania umarły, potem teraz wróciły, teraz widzę, że znowu ich nie ma. Nie wiem, mam wrażenie, że jest jakiś chaos. To prawdopodobnie jest tak, że prezydent się czuje trochę niepewnie i tak mu doradzają. Z jednej strony mu doradzą, że mają być te spotkania, potem mu doradzają, że ma nie być. No i ta uchwała o tym zwolnieniu jest też przełomem, to znaczy to będzie pokazanie, że Koalicja Obywatelska absolutnie idzie na wojnę w ratuszu. No i niestety no to pokazuje, że z tego dialogu, który miał wrócić do ratusza, z tego dialogu, który no niestety był problemem w poprzedniej kadencji, to zresztą wytykaliście często słusznie panu prezydentowi Kubickiemu, no niestety idziecie w tą samą stronę, mam wrażenie jeszcze mocniej.
Janusz Rewers?
Myślę, że należy się wyjaśnienie słuchaczom, bo przecież nie muszą się orientować, dlaczego głosujemy ewentualną zgodę na zwolnienie. To znaczy, to jest tak, jeśli ktoś jest radnym, to żeby można go było zwolnić, pracodawca musi wystąpić do rady o zgodę. I to dotyczy każdego radnego, bez względu na to, z jakiej jest opcji. I to nie jest tak, że my głosujemy jutro zwolnienie pani Ronowicz, tylko głosujemy ewentualne wyrażenie zgody na to, jeśli pracodawca będzie chciał podjąć taką decyzję. Jaką podejmie rada decyzję, nie wiem. Wiem, że też jeszcze nie wiem.
A pan jaką podejmie decyzję?
Myślę, że mają być wystąpienia i informacje szerokie na ten temat. Jakieś mamy otrzymać na Radzie, z tego co wiem. Myślę, że dopiero wtedy będziemy podejmować decyzję. Pani Ronowicz oczywiście była panią prezydent, jest wieloletnią radną, no ale tak jest kolej rzeczy, że no, nie musimy być związani z daną pracą do końca życia przez to, że ktoś jest radnym. No.
A faktycznie w Zielonogórskiej Radzie Seniorów, jeżeli chodzi o kandydatów zielonogórskich radnych, nie powinni być przedstawiciele każdej opcji politycznej?
Ja powiem szczerze, że my tylko głosowaliśmy na Radzie, a potem miały być zgłoszenia od zewnątrz. My tylko głosowaliśmy.
Ale ja mówię o kandydatach typowanych przez Radę Miasta Zielona Góra.
Powiem szczerze, że ja zatrzymałem się na takim oto etapie, że nagle pojawiła się kandydatura pani Haręźlak, która przez swój nadzór nad DPS-em, myślę, o trosce o seniorów moglibyśmy tutaj spuścić zasłonę milczenia, bo myślę, że w cały dramat DPS-u to wtedy, kiedy ona pełniła funkcję tak naprawdę wiceprezydenta i sprawa DPS-u jej podlegała i wtedy wszystkie dramaty, ponadnormatywne śmierci, ewakuacja, wszystko się wtedy zadziało. A z panią Ronowicz my przyjęliśmy taką wersję, że no, pani Ronowicz bardzo szanuje i przepraszam,
Szymkowiak chyba.
Pani Eleonora Szymkowiak.
pani Szymkowiak, tak. Ale przyjęliśmy jako rada, że trzeba dać szansę nowym ludziom. Pani Eleonora wiele lat działa w Radzie, wiele lat działa społecznie, super chwała jej za to, mam nadzieję, że będzie dalej działała. No ale przyjęliśmy jako rada, że trzeba wpuścić trochę świeżego powietrza i trochę nowych osób do tych rad.
Znaczy wy jako Koalicja Obywatelska
A teraz tak trochę edukacyjnie jeszcze chciałabym zapytać, żeby wytłumaczyć naszym słuchaczom, jaka jest różnica między projektem uchwały o wotum zaufania, a projektem związanym z absolutorium dla prezydenta, który z radnych się podejmie wytłumaczenia?
czy w Komisji Rewizyjnej myślę, że zacznę.
<laughs> No więc ja może na przykładzie. W poprzedniej kadencji, kiedy ja byłem w dosyć mocnej opozycji wobec prezydenta Kubickiego, to wyglądało to tak, że jeśli chodzi o absolutorium, absolutorium to jest wykonanie budżetu, także no tutaj nie ma co się, że tak powiem, wygłupiać. My się, będąc w opozycji do pana Kubickiego, zazwyczaj wstrzymywaliśmy w tym głosowaniu, a wotum zaufania to jest klasyczne już polityczne, że tak powiem, głosowanie. No i tutaj jest kwestia, no, czy komuś ufamy, czy nie. Tutaj nie ma żadnych reguł. Każdy radny czy każdy klub podejmuje decyzję samodzielnie. I w poprzedniej kadencji my głosowaliśmy przeciwko, jeśli chodzi o wotum zaufania dla pana prezydenta Kubickiego. Myślę, że na tym przykładzie łatwo zrozumieć słuchaczom, jaka jest różnica. Czyli absolutorium to jest tak naprawdę wykonanie budżetu, cyferki, czy się zgadzają. Jeśli Izba Obrachunkowa potwierdziła, się zgadzają, no to nie można się wygłupiać i być niepoważnym, że głosować przeciw. A jeśli chodzi o wotum zaufanie, to jest typowo polityczna kwestia zaufania rzeczywiście.
Czyli rozumiem, że wy jako klub prezydencki jutro dwa razy powiecie tak.
No myślę rzeczywiście, że tak, jak najbardziej. Nie widzę inaczej. Jako wiceprzewodniczący klubu też myślę, mogę tak powiedzieć.
A jak będzie w przypadku Prawa i Sprawiedliwości?
Dziś mamy posiedzenie klubu, będziemy o tym rozmawiać. Te argumenty za i przeciw będą oczywiście rozważane, także ta decyzja będzie uwidoczniona jutro nie tylko w głosowaniu, także w dyskusji, debacie. Mam nadzieję, że to będzie długa i szczera rozmowa, bo Mam wrażenie od pewnego czasu, to taka propos właśnie tego, co miało się zmienić na plus i częściowo zaczęło i nagle mamy zwrot. Mianowicie, że znowu zaczyna się ten problem, że rozmowa, dyskusja zaczyna być problemem na Radzie Miasta, zaczyna się to wywołać jakąś irytację. Mam nadzieję, że to zostanie powstrzymane i na przykład ta jutrzejsza sesja właśnie będzie miejscem na tę właśnie szeroką, taką kompleksową wizję rozwoju Zielonej Góry, bo tu prezydent miasta oprócz tego, że ma pilnować cyferek, to prawda, ma też pokazać wizję i kierunek, w jakim idziemy. I mi nie chodzi do końca o to, że ma mówić, że jeden czy drugi chodnik jest dobry, to w porządku, bardzo dobrze to się dzieje, ale ma pokazać, w jaką stronę pójdziemy, bo ta kadencja jest pięcioletnia, czyli to jest długi horyzont czasu i potrzebujemy takiej wizji rozmowy. Ja tego nie widzę, no ale zobaczymy, jutro będzie okazja, żeby o to wszystko pytać, o tym wszystkim rozmawiać. Liczę ze strony pana prezydenta o taką właśnie szczerą rozmowę i zobaczymy, jak to jutro się rozstrzygnie.
Tak, ja myślę, że opozycja każdej władzy jest potrzebna, żeby pokazywać jakieś rzeczy, które niekoniecznie samemu da się zauważyć. A pan radny zabiera głos na Radzie Miasta. Chyba głosu się nie zabiera, chyba że pan zbacza z tematu. Ja tylko chciałem jeszcze do tych uchodźców, bo wczoraj pojawił się na jednym z portali społecznościowych taki artykuł właśnie, że uchodźcy siedzą pod szkołami. No ja czytam ten artykuł. Tam nie ma żadnych faktów, żadnego zdjęcia, żadnego przykładu szkoły, nic. Tak działa właśnie propaganda i sianie strachu. Niestety, proszę Państwa, większość rzeczy, które mamy dzisiaj w internecie, to są zazwyczaj bzdury. Trzeba je sprawdzać, trzeba przeczytać, trzeba wniknąć. Nie wierzmy tak łatwo w to, co przeczytacie. Nie wierzcie w rolkę, którą obejrzycie na TikToku bezkrytycznie. No po prostu trzeba chwilkę poświęcić i nie wierzyć w to, co często w sposób specjalnie emocjonalny jest przedstawione, żeby przykuć naszą uwagę i nas do czegoś przekonać. Tak jak mówię, był artykuł, który zaczął być upowszechniany na mediach społecznościowych, w którym nie ma żadnego faktu, żadnego zdjęcia, żadnego przykładu szkoły, żadnej osoby, nic. Po prostu coś, co każdy może sobie napisać, albo sztuczna inteligencja napisze mu to w 5 sekund i sobie wrzuci do internetu z tytułem, że pod szkołami są uchodźcy. No, tam nie ma żadnego faktu w tym artykule.
My do tych tematów będziemy na pewno jutro wracać, ale bardzo króciutko.
Ale jedno zdanie chciałem tylko powiedzieć do pana radnego. Tak, bardzo. Znaczy a propos tego, co pan powiedział przed chwilą. No właśnie dokładnie tak, jak pan mówił o jakichś wizach, 250, ktoś tam mówi 300. Nikt tego nie zweryfikował, nie ma żadnych potwierdzeń, mówił o 300 wizach, więc to tak jak a propos siania dezinformacji i wprowadzania mieszkańców w błąd.
Dobrze, bardzo dziękuję za te wszystkie informacje. Już jutro sesja absolutoryjna o godzinie 9 w Zielonogórskim Ratuszu. Z nami dzisiaj byli Grzegorz Maćkowiak, Klub Radnych PiS, Janusz Rewers, Koalicja Obywatelska.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.
Dziękuję Państwu, miłego dnia życzę.
Zaproszenie do udziału w audycji otrzymał również Klub Radnych Zielona Razem, no ale jak Państwo widzą, nikt z tego klubu dzisiaj nie gości w naszym programie. Ja bardzo dziękuję za tę audycję. Aurelia Daszyńska przy mikrofonie, a za wideomontaż odpowiedzialny był Krzysztof Filmanowicz.
Miasto, aglomeracja, region. Perspektywy, szanse i zagrożenia. Stanowiska, opinie, głos mieszkańców. Porozmawiajmy o Zielonej Górze. W każdy poniedziałek o 12:30 na 97,1 FM. Wokół miasta.